Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie zestaw startowy do kolekcji Panini Calciatori 2023 na 24. Tej kolekcji nie będę zbierał. Otwieram to tylko po to, żeby mieć ten album, bo tu jest album ten większy, gdzie się mieści dwa razy więcej kart. No i też, żeby Wam zaprezentować, jak ta kolekcja tutaj wygląda. W tym zestawie mamy 3 limitki i 5 saszetek, do tego checklistę, kartę do gry i chyba przewodnik po kolekcji. No właśnie, tak, mamy tutaj przewodnik po kolekcji, checklistę. To jest plansza do gry. Zaczniemy może od limitek. Jest Danilo z Juventusu, Ferguson z Bolonii oraz Spinazzola z Romy oraz 5 saszetek i ten album większy. To teraz sobie otworzymy 5 saszetek, tylko zobaczymy jeszcze, czy jest coś o trafialności napisane. Tak, tylko że po włosku. W sensie wiemy, że są karty Energy i parę innych, to jest 1 na 5, Diamanti, jakieś tam 1 na 4. Co? A Imprabili i 18 Masterclass 1 na 4,5 paczki, 21 Stelle 1 na 5 paczek, 5 top playerów, jedna karta Team Scudetto 1 na 35, jeden super top player i jeden Invincible 1 na 60 paczek. No to zaczynamy tutaj od bazówek. Jest Udinese, Torino, to jest Kot, ponownie Torino, Milan i Lecce. A kartą specjalną jest karta Energy i to jest Jankto z Cagliari.
I kolejna karta Energy, jak te Energy wpadały. 1 na 1,5, czyli w każdej paczce powinno być, prawie w każdej. To jest tak jakby fans favorite w tych innych kolekcjach. Jest tutaj dwie karty specjalne, ok. Na karcie Energy jest Carboni z Monzy, karta Diamante z Genoi jest Dragushin, a na bazówkach jest Sassuolo, Salernitana, Atalanta Bergamo oraz AS Roma. I karta specjalna to jest Masterclass Piotr Zieliński z Napoli, czyli jest tutaj Polak już. To jest kod. I mamy tak na bazówkach Cagliari, Sassuolo, Lecce, Lazio, mój ulubiony klub z Włoch oraz Juventus. Dwa kody, ok. Mamy tak kartę Stella z Atalanty Bergamo. To jest Højlund. A czemu on gra w Atalancie? Od kiedy? W sensie może tam grał, ale wydaje mi się, że już teraz gra w Premier League. I teraz jest tak, na bazówkach Torino, Monza, Juventus oraz Lecce. I ostatnia saszetka na dzisiaj. Jest tutaj logo Sassuolo. Może jednak będę zbierał tę kolekcję. Jest AS Roma na bazówkach Napoli, Monza, Inter i Hellas Verona. Albo nie, chyba jednak nie będę zbierał. I tu jest jakaś jakby karta, jedna jest większa, a nie, dobra, tylko się skleił. No to co? Na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!